Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć tryb oszczędzania baterii na telefonie MOTOROLA Moto G57 Power. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj będziemy musieli znaleźć zakładkę baterii. Następnie wybieramy oszczędzanie baterii i tutaj możemy je włączyć. Możemy wybrać standardowe oszczędzanie baterii lub maksymalne oszczędzanie baterii. Możemy też nacisnąć obok tego ikonę ustawień, aby na przykład zedytować tę opcję i wyłączyć na przykład 5G, które bardzo mocno będzie zużywało nam baterię. Oczywiście można też wyłączyć tę opcję, no i oczywiście zmienić sobie też na standardowe oszczędzanie baterii i w tym samym miejscu można też wyłączyć tę opcję. Jeśli chodzi o oszczędzanie baterii, będziemy mogli je też włączyć przez centrum sterowania. Będziemy musieli znaleźć tylko tę opcję w tym miejscu. Możemy właśnie ją włączyć lub wyłączyć. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!